Witam serdecznie w kolejnym odcinku Auto Auto. W dniu dzisiejszym skupimy się nie na samochodzie, nie na segmencie, nie na silniku, skrzyni biegów czy jakimkolwiek innej sprawie. Tyle, że tym razem poświęcimy uwagę samochodom sprowadzanym do Polski. Zrobię to na przykładzie auta dosyć ciekawego, ale nie samego w sobie, tylko problem jego polega na tym, może problem za duże słowo, że jest to auto kupione jako nowe w Niemczech przez człowieka, który ma obywatelstwo zarówno polskie, jak i niemieckie. Samochód jest przywieziony w tej chwili do Polski ze względu na to, że ten pan tutaj się sprowadził i ma takie same procedury do wykonania, czy kupił to auto na handel, czy kupił to auto prywatnie, czy będzie je użytkował tutaj w Polsce, czy będzie go sprzedawał, nie ma to znaczenia. W naszym kraju niestety, albo na szczęście, zależy jak na to patrzeć, wymagane jest zrobienie kilku lub kilkunastu rzeczy, żeby taki samochód mógł być tu użytkowany. W przypadku tego auta mamy jeszcze jedną sprawę, o której zacznę na początku. E, Samochód ten nie ma w tej chwili ubezpieczenia w Polsce, ze względu na to, że tak jak mówię, jest to auto prywatne kupione przez człowieka, który ma podwójne obywatelstwo. Samochód jest ubezpieczony w firmie A D A C. Jego ubezpieczenie obowiązuje na terenie Polski zarówno do jeżdżenia nim, użytkowania go na co dzień, jak i do zarejestrowania go. W momencie, kiedy samochód zostanie sprzedany, nowy właściciel musi go już zarejestrować w Polsce. Oczywiście może się dogadać z kupującym, żeby on to zrobił i dopiero jego ubezpieczenie przejął. Może się dogadać cenowo, że on zrobi to sam. W tym przypadku oczywiście większą władzę i większą wiedzę będą mieli ubezpieczyciele niż my, więc tą część na razie pomińmy. Skupię się na dokumentach. Bardzo ważną rzeczą jest, ja tutaj do filmu będę dysponował kserówkami, nie oryginałami. Taka była prośba właściciela. Mamy takie dokumenty niemieckie, jak brief, czy jak dowód rejestracyjny. To jest praktycznie teoretycznie i praktycznie niby to samo, tak naprawdę różni się wieloma rzeczami. Dane są zawarte te same, co tam w tym briefie, tutaj jest tak zwany skrócony. Te dokumenty musicie Państwo dostarczyć w oryginale w momencie, kiedy zarejestrowujecie samochód w polskim urzędzie. Tak jak wspomniałem, czy użytkujecie go prywatnie, czy bierzecie go na handel, jest to wymagane. Teraz jeżeli chodzi o polskie sprawy, należy zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, muszą być poświadczone, czyli notarialnie, tłumacz przysięgły, te dokumenty wspomniane przed chwilą, czyli dowód rejestracyjny, czyli tak zwana karta pojazdu, czyli brief. Wszystkie te dokumenty muszą zostać przetłumaczone na język polski. Tak jak mówię, na filmie dysponujemy kserówkami, nie oryginałami. W momencie rejestracji samochodu wymagane te dokumenty są w oryginale. Wszystkie te dokumenty, plus te, które za chwilę powiem, musicie złożyć w Wydziale Komunikacji, aby taki samochód doprowadzić do sprzedaży w Polsce, bądź też przerejestrować, zarejestrować na siebie, jeżeli chcecie ten samochód użytkować prywatnie, czy chcecie go sprzedać. Nie ma to większego znaczenia w tym momencie z perspektywy tylko i wyłącznie dokumentów.
Bardzo ważną, a właściwie najważniejszą rzeczą, e, którą należy również zrobić, e, jest zapłata czegoś takiego jak akcyza. E, akcyza w tym momencie e, jest liczona od pojemności silnika. Na auta, które mają pojemność silnika do dwóch litrów, e, taka akcyza wynosi trzy przecinek jeden procent, powyżej wynosi osiemnaście przecinek sześć procent. E, akcyzę możecie zapłacić e, internetowo, możecie zapłacić, że tak powiem, przelewem, nie ma znaczenia, dokumentów jest kilka. W tej chwili od pewnego czasu dysponujemy czymś takim, my w sensie jako, jako Polska, jako e-Zefir. Jest to system, z którego możecie wydrukować dokument potwierdzający zapłatę akcyzy. Dokument ten w tym momencie wygląda tak i jest wystarczającym dokumentem, zresztą tak jak jest na nim napisane, potwierdzającym zapłacenie akcyzy. Ten dokument też, tak jak wszystkie inne, wymagane są w oryginale. Tak jak powiedziałem, tutaj dysponujemy tylko i wyłącznie kserowkami ze względu na łatwiejszą prezentację tego. Natomiast do Wydziału Komunikacji nie przyjmą Państwo żadnego ksera, muszą być oryginały. Nawet ksera poświadczonego notarialnie, bywają z tym problemy. Oni chcą wszystko, wszystko, co tylko się da w oryginałach. Również bardzo ważną sprawą, którą musicie Państwo zrobić, tak jak powiedziałem, niezależnie czy kupujecie auto dla siebie prywatnie, które będziecie tu użytkować, czy kupujecie auto na handel. Musicie przeprowadzić badanie techniczne. Otrzymujecie w tym momencie takie zaświadczenie, ze względu na to, że nie macie jeszcze polskiego dowodu, więc nie ma możliwości, żeby to e, wpisać do czegokolwiek. Otrzymujecie tylko i wyłącznie taki dokument. Takie badanie najczęściej w tym momencie e, zawiera oczywiście takie informacje jak aktualny przebieg. To, co jest wymagane w Polsce, jest również wymagane w Unii, czyli przebieg, z jakim samochód przyjechał, e, datę pierwszej rejestracji samochodu za granicą, czyli w ogóle pierwszej w jego historii, e, datę przeprowadzenia badania technicznego, na przykładzie tego dokumentu jest to trzydziesty październik. I badanie jest tak samo ważne jak badanie robione normalnie w polskich samochodach, w sensie zarejestrowanych samochodach. W dowodzie rejestracyjnym badanie ważne jest na rok czasu. Również do tego otrzymujecie takie coś jak załącznik, dokument identyfikacji pojazdu, na którym zapisane są wszystkie dane techniczne samochodu, wszelkie wymiary, wszelkie dane, wagi, masy, moc i tak dalej, i tak dalej, ładowność, wszelkie takie informacje, oczywiście rodzaj nadwozia i tak dalej, i tak dalej, czy osobowy, czy ciężarowy, marka, model. Jest również numer rejestracyjny aktualny, czyli niemiecki. I są dwie rzeczy. Kraj poprzedniej rejestracji, czyli jeśli auto w tym momencie było użytkowane w Niemczech i zarejestrowane w Niemczech, widnieją tu Niemcy. I kraj pochodzenia, czyli z jakiego kraju samochód został ściągnięty, oraz wszystkie inne dane. Te dokumenty łącznie, wszystkie, które tu posiadacie, włącznie ze wspomnianym przeze mnie ubezpieczeniem, należy złożyć w Wydziale Komunikacji. W tym momencie otrzymacie e, próbne tablice, bądź stałe, to zależy od Wydziału Komunikacji, i próbny dowód, tak zwany miękki. Twardy będzie do odebrania w ciągu trzydziestu dni, natomiast zdarzają się Wydziały Komunikacji, gdzie załatwicie to czasami jednego dnia, czasami w ciągu tygodnia. Nie ma to znaczenia. Bardzo ważną rzeczą, jeżeli ściągacie samochód, a właściwie może inaczej, ściągacie nie. Bardziej ważne jest z perspektywy Was jako osób kupujących. Jeżeli kupujecie samochód ściągnięty z zagranicy, e, sprawdzajcie ważną rzecz. To, o czym mówiliśmy w pierwszym filmie z nowego cyklu, czyli czujnikiem grubości lakieru, to czy był lakierowany, co jak przypominam, jego lakierowanie nie musi wcale świadczyć o powypadkowości, może, ale nie musi. Ważnym też dokumentem są dokumenty serwisowe potwierdzające historię auta. Oprócz książki serwisowej, No tutaj mówię, tu mamy o tyle łatwiej, że samochód był od nowości w rękach jednego właściciela. A przykładowa strona książki serwisowej aktualnej. E, oprócz tej książki, którą widać było na filmie z pieczątkami, bardzo ważne jest, e, mówię, w przypadku tego samochodu jest to łatwo pokazać, bo samochód jest od nowości w rękach jednego właściciela. Natomiast bardzo ważne są jeszcze takie dokumenty jak faktury. Faktury potwierdzające, co faktycznie było naprawiane, co faktycznie było wymieniane, typu oleje, typu klimatyzacja, typu, nie wiem, rozrząd, skrzynia biegów, elementy zawieszenia. Nie mówię o tym aucie, tylko ogólnie. Oprócz pieczątek w książce macie faktury. W tym momencie możecie być Państwo spokojni, bo samą pieczątkę można przystawić w każdej chwili, natomiast faktura wymaga, że tak powiem, poważniejszej inwestycji. Te dokumenty są tylko dla Was, nie są one potrzebne Wam do rejestracji, są tylko i wyłącznie dla Was historią tego, co faktycznie działo się z samochodem w sensie jej serwisowania i co najważniejsze, udokumentowania przebiegu. Oczywiście istotne jest to, czy samochód miał, szczególnie przy większym przebiegu, wymieniany rozrząd, wymieniane sprzęgło, koło dwumasowe czy inne tego typu elementy, bo jeżeli nie było tego robione, no to czeka Was dodatkowy koszt w momencie zakupu samochodu, ale to nie ma znaczenia w tym momencie, nie ma to wpływu, czy auto jest sprowadzane, czy salonowe polskie, bo w takich samochodach też nie każdy właściciel o to dba. W każdym razie, konkludując, wszystkie te dokumenty, o których wspomniałem, czyli akcyza, czyli ubezpieczenie, czyli badanie techniczne, zaświadczenie, oryginały dowodów, briefów, karty pojazdu, wszystkich innych, oczywiście mówię karcie pojazdu niemieckiej czy jakiegokolwiek innego kraju, w oryginale dostarczacie do Wydziału Komunikacji i dopiero w tym momencie możecie być Państwo spokojnie zarejestrowanie samochodu. Dziękuję, zapraszam do kolejnego odcinka.